Heja, obejrzałem film Konopa.
Tygrysica, może się dogadamy, co? Może za pięć minut? Nie, może jednak co? Nie odpuszczasz, co nie? Nie możesz być taka, pstryknij coś jeszcze. Nie możemy zwlekać. Przykro mi, ale musisz. Nie denerwuj mnie do roboty.
No i pierwsza myśl, co za nachalny typ. Poczułem się, jakbym wtrafił przypadkiem na jakiś live na TikToku, od tych zjebów, od tych fake chmur i tak dalej.
szesnasta trzydzieści siedem, jemy trzy najostrzejsze chipsy na świecie, jak będzie szesnasta trzydzieści siedem. szesnasta trzydzieści siedem, czekamy widzowie, teraz wszyscy razem czekamy na szesnastą trzydzieści siedem.
Oczywiście długo nie trzeba było czekać. Tym nachalnym gościem okazał się Marcinek Xayoo, dobrze wam znany. Przyznał się słowami dobry riz, więc nie mógł być to kto inny. Dla Marcinka widocznie dobry riz to wypisywanie ciągłe do piętnastolatki.
Pokaż troszkę. Pokaż, pokażesz dupkę. <laughs> Ej, pokaż, pokaż tam. Ej, rozchyl.
Wy, wypnij się bardziej. Wiesz, jak to działa.
Wypnij ten tyłeczek. <laughs> Jak do psiego stylu.
Nie szczyp się. A później zaczął do niej pisać w D M-ie. Ja sobie czasem delikatnie przytroluję. Ale trolling to jest kurwa ta Akademia Pranków Cheetos Marcinku, to jest <laughs> aha, ale trolling.
Daj z siebie wszystko, bo jeszcze tylko jeden prank dzieli cię od ukończenia Akademii Pranków.
Dziewczyna się wkręciła na poważnie i ją po prostu zmanipulowałeś i wykorzystywałeś. I to kurwa nazwałeś trollingiem? Kogo ty kurwa próbujesz oszukać w tym momencie? Oczywiście nie twierdzę, że dziewczyna nie jest sama sobie winna, bo jest. I tutaj moje pytanie do tej dziewczyny, choć wiem, że mi nie odpisze. Czemu nie napisałaś Marcinkowi poka chuja? Wtedy może by się lampka w głowie zaświeciła, że o, on mi nie chce odesłać nic, a ja mu wysyłam, tak? Więc jakby ten trading jest zaburzony, tak? Nie ma tej obopólnej korzyści, no więc po co to robić? Może wtedy by coś pstryknęło, ale no niestety tak nie było. Jedynie co doświadczenie jakieś na przyszłość zyskała, że no nie warto pisać z idolami X D. Wracając do Marcinka, napisał, że do zwykłych pornoli mu już nawet nie staje, co oznacza, że szuka coraz bardziej skrajnych doświadczeń, widoków, by cokolwiek poczuć. I zamiast pójść z tym do lekarza, zrobić detoks, to stwierdził, że pisanie z piętnastką, z fankami, to będzie idealne lekarstwo dla niego, by jakkolwiek się zaspokoić. Oczywiście wszystko pod pretekstem trollingu, <laughs> bo wiecie, w razie W to on żartował. Ja tam przed sobą i innymi nie mam czego się wstydzić.
Nie chcesz może odsunąć majteczków delikatnie? Taka soczysta pupcia. Szkoda, że majteczki ją zasłaniają.
Każdy akceptuje tę koncepcję w danej chwili. No jak ci dziewczyna pisze, że na przykład nie chce, ma jakąś blokadę, a ty dalej na nią naciskasz, to to jest kurwa akceptowanie tej koncepcji? Najgorsze jest jeszcze to, że te dzieciaczki będą mu przyklaskiwać.
Że o, ale, ale legenda, prawdziwa legenda, Sigma, Sigiemka, u. Ale ją zrizo, ale ją zrizował, ale jest dobry.
Jebnijcie się w łeb, jebane bałwany, ślepo idące za swoim idolem. Tragedia.
Pomaluj pędzlem ściany, mam na ciebie wyjebane. Akademia Pranków Cheetos, absolwent jest nie jeden, a data założenia czwartego lipca dziewięć siedem.
Naprawdę mega.